Piotr Sommer. Pierwsze zdanie. 4 lata temu w Ustce szliśmy w czwórkę po piasku i zacząłem pisać moje drugie opowiadanie. Pierwsze było na temat pewnej wyimaginowanej i dotkliwej śmierci, bardzo krótkie i nieudane. Powiedziałem Maćkowi pierwsze zdanie. 3 lata czekaliśmy, zanim rozpatrzono nasze podania o pozwolenie opuszczenia plaży. Powiedział, że to dobry początek. Nie pamiętam, co było dalej i czy było jakieś dalej, chyba nie. Myślę, że powiedziałem to po prostu dlatego, że sądziłem, że to efektowne. Niezależnie od naszego ulubionego rodzaju humoru w owym czasie. Dowcip gotów był pożreć wszystko. Interesuje mnie, czy była to najprawdziwsza fikcja i czy Maciek rzeczywiście sądził, że ja to opowiadanie napiszę oraz czy było to naprawdę efektowne. Bo dlaczego nigdy mnie potem nie spytał, co z twoim opowiadaniem? I czy masz już drugie zdanie? To mogłoby mnie zachęcić do pracy, bo nigdy nie lubiłem wystawiać ludzi do wiatru. I proszę zważyć, że miałem znakomite warunki. Wszystko na miejscu. Plaża, wiatr, papier na podanie i tysiące ludzi jak ja, czekających gnuśnie na jakąś wiążącą decyzję. Czytał Adam Fidusiewicz. Wolnelektury.pl. Zostań naszym przyjacielem.